Dzień dobry! Zabieram się właśnie za śniadanie. Przygotowałam sobie tutaj jajka, herbata, kanapki, wszystko jest, także zabieram się za śniadanie. Witam Was, zaraz się widzimy i spędzimy dzisiaj, mam nadzieję, fajnie dzień, także zapraszam i zaczynamy. Śniadanie gotowe. Także ja idę jeść, życzę Wam smacznego, jeśli też coś jecie. Zaraz się widzimy, pogadamy. I tak pomyślałam, może dzisiaj e, będzie taki film, co jem w ciągu dnia. Pokażę Wam kilka moich nowych e, przepisów. Chwilę sobie pogadamy, jakbyście potrzebowali jakiejś inspiracji na przykład mm, na jedzenie, to coś Wam też dzisiaj opowiem, ale przy okazji właśnie pokażę Wam, co jem w ciągu dnia i co tam przygotowuję. Dobra, to tymczasem smacznego i widzimy się za chwilę. Idę się powoli szykować. Tutaj e, pranie rozwiesiłam, ale robię nowe, <laughs> także mm, ręczniki się piorą. I pokażę Wam mój outfit. Proszę bardzo, jaka piękna jesienna stylówka. Hmm? Getry to są te getry z Calzedonii. Bardzo przyjemne, fajne, bawełniane. No zwykłe, czarne, ale po prostu bawełniane z elastanem. Super się noszą, są długie i nie prześwitują. Bluza H M z misia, bo dzisiaj jest tak zimno, że muszę się czymś opatulić. I kapcie. Kapcie z Krynicy, wełniane. Taki proszę klasa i szyk na dziś. Dobra, idę się szykować. Zrobię sobie częściowo makijaż. Słuchajcie, nie wiem, jak bardzo lubicie bądź nie lubicie yy, testy, <laughs> ale to nie będzie wielki test, po prostu sobie coś nałożę na twarz, coś tam, co dostałam ostatnio przy zakupach. I słuchajcie, tu mam na przykład próbkę podkładu Forever Skin Glow i mi się wydaje, że ja go nie testowałam jeszcze nigdy. Testowałam taki z białą nakrętką, tego nigdy. Natomiast powiem Wam, jest to jednakowoż wyzwanie, dlatego że pojęcia nie mam, jaki ta próbka ma kolor, więc jest to trochę taka niespodzianka, wiecie. Niespodzianka za pięć złotych. Nie wiecie, co dostaniecie, co tam jest i... A nie, jest, jak teraz oderwałam. Dobra, dwa N Neutral. Te podkłady z Diora są ciemne? <laughs> Znaczy mi ogólnie trudno tam dopasować w ogóle jakiś kolor. One są jakieś takie żółto-pomarańczowe albo jakieś różowe, nie wiem. Powiem wam, nie, to nie jest, to nie jest chyba ta marka, gdzie ja tam jakoś mm, chętnie bym coś kupowała, przynajmniej podkłady, bo jakoś nie mogę wycelować. Więc jakby to poszło bardzo źle, jakby się okazało, że jest, wiecie, kompletnie nie taki, to mam tutaj zapas, mam backup <laughs> i mam też ten podkład z Sephory Best Skin Ever Glow. I tutaj jest jakiś jasny odcień, więc jakby co, to sobie ten przetestuję. No ale dobra, no już jedziemy z tym, z tym Diorem.
Zobaczymy, jak on wygląda, jak mi się będzie zachowywał. Tutaj go sobie wycisnę może najpierw. No, słuchajcie, jest szansa, jest szansa, że będzie to jakoś wyglądało. Nie? Nie jest taki za ciemny, no chyba że oksyduje. Co też y, pudry, znaczy podkłady z Diora mają tendencję do czego? Pachnie delikatnie, ładnie, u, trochę alkoholowo. Dobra, mi się wydaje, że on na pewno będzie ciemniał. Ale dobra, dam mu szansę, nie będę taka, nie? Że ja od razu już tutaj wydaję wyroki, a nie przetestowałam. Już tak mało go. <laughs> Żeby mi starczyło z tej próbki tutaj. Wszystko wycisnę. Uuu. Dobra, zaraz w gąbkę wszystko się wchłonie i zobaczymy. Może nie będzie taki zły. No wiecie, przynajmniej nie będę blada też, nie? Jak to mówię. <laughs> Jak testuję takie podkłady, to po prostu wyglądam zdrowo. No ale nie, dobra, muszę przyznać, że ten nie jest zły. Jakoś tak mega się nie odcina. W ogóle ładnie wygląda. Hmm. <laughs> Także dzisiaj sobie chyba ponoszę ten podkład jednak, no. Zaraz zobaczymy. No ale nie jest zły, dobra. Chociaż ciągle mam ochotę na ten, naprawdę, wiecie, z Sephory. Ale to już innym razem sobie przetestuję. Nie no, ej, bardzo ładnie wygląda w aparacie. Bardzo ładnie. Hmm, on jest taki lekki. Ej, dobra. Wygląda bardzo ładnie, ale pamiętacie, jak testowałam taki sam właśnie z tą białą nakrętką? On po nałożeniu wyglądał tak pięknie, tak, tak gładko, tak um, pięknie wyrównał koloryt i naprawdę ta skóra wydawała się taka piękna. Widzicie, on ma bardzo ładne krycie, takie, bym powiedziała, solidne, średnie. Przy czym bardzo cienką warstwą się nakłada, bardzo mało tego podkładu jest i właśnie taki sam efekt miałam, kiedy używałam tego właśnie z białą nakrętką, więc... A tamten nie do końca mi się sprawdził, on był za bardzo nawilżający i zbyt krótko utrzymał się na mojej skórze. Ale jeśli ten, no powiem Wam, że tak się z niego śmiałam, a generalnie bardzo mi się podoba w tym momencie. Przepięknie wygląda, naprawdę uwielbiam takie podkłady, które właśnie nakładają się taką cieniutką warstwą, ale bardzo ładnie kryją. I prawie ich nie widać, ale skóra jest pięknie wyrównana, koloryt jest wyrównany. Ej no, podoba mi się. Jeszcze sobie przeczytam może w ogóle, co to jest za podkład, nie? Mm, to jest napisane, że to jest dwudziestoczterogodzinna trwałość Radiant Foundation, czyli taki Nie wiem, satynowy bardziej bym powiedziała, o. Bo on ani rozświetlający bardzo, taki matowo-satynowy. Nie no, on daje taki ładny, ma tak, ta skóra wygląda naprawdę ładnie, zdrowo, ale bardzo naturalnie. Perfection and Hydration, czyli nawilżający. Ma S P F dwadzieścia i P A trzy plus. No słuchajcie, zobaczymy. W takim razie zobaczymy. Ja tutaj zaraz skończę makijaż, nie będę Was męczyć, bo to nie każdego interesuje, tak tylko chciałam sobie nałożyć, no i zobaczymy. Ale chwilowo bardzo ładny, ale tak jak mówię, to takie samo wrażenie miałam z tym, z białą nakrętką. On był piękny, ale nie dla mnie. Ale to, jak wygląda po nałożeniu, rewelacja. I druga rzecz, którą mam, to są, słuchajcie, pomadki z Rare Beauty, także jak tylko skończę makijaż, nałożę sobie też to od razu i będę wiedziała. I, i coś przynajmniej z Rare przetestuję. <laughs> Bo chyba do tej pory nic tam nawet nie macałam w sklepie, nic nie oglądałam. Także będę wiedziała. Dobra, yy, to na razie. Oczywiście, słuchajcie, muszę się do czegoś przyczepić. I właśnie powoli sobie konturuję buzię i używałam tych dwóch mm, bronzerów, z Kobo i z Sensique. Słuchajcie, o ile mi się bardzo podobają, super się z nimi pracuje, nie robią plam, bardzo ładnie się rozcierają, bardzo ładnie wyglądają, o tyle one się bardzo pylą. I ja mam tutaj po prostu wszystko w tym bronzerze, bo wystarczy, wiecie, zamieszać troszkę pędzelkiem w jednym, w drugim i się sypią. No i to jest właśnie kolejna rzecz, że biorę na przykład róż z Maka i tutaj się nie sypie nic dosłownie, nic. Ja wiem, że on też jest wypiekany, ale generalnie wiecie, czy ten, czy taki zwykły bym wzięła, tam się nic nie sypie, nic się nie kruszy, nic się nie pyli. No, no zobaczcie, nawet to opakowanie nie jest brudne, widzicie? I wygląda to super, a jednak biorę, biorę te bronzery, no i one tutaj robią bałagan i bardzo się pylą niestety. I przez to też są mniej wydajne. I znowu wracamy do tego samego tematu, który wałkuję, mam wrażenie, od kilku filmów. Przez to będzie mniej wydajny. Jest fajny, przyjemny, tani, ale coś za coś. No więc, kurde, no tak... Przez to, że testuję sobie ostatnio te rzeczy, to wyciągam inne wnioski niż kiedyś, mam wrażenie. Kiedyś to po prostu było tak, że a, po prostu są tańsze, jakieś tam odpowiedniki i są dobre i wszystko fajnie. Ale teraz wiedząc po prostu to, że no, że są tanie, ale niekoniecznie to się opłaca w ogóle, bo to trzeba by sobie policzyć. O, <laughs> to już myślę, że no nie tak... Yy, nie tak chętnie chyba będę też wracała do takich kosmetyków, bo tak jak mówię, kupię sobie jeden, na przykład ten z Nabli bronzer, który ja mam dwa lata już ponad, a ja go używam praktycznie codziennie i w ogóle cały czas jest. Z Maka tak samo. Także, no, tak jak mówię, wracamy do tematu. I teraz sobie na przykład porównałam bronzery, bo właśnie te wcześniej zostawiłam tutaj i chciałam sobie ich trochę poużywać. No i niestety fajne, ale tak jak mówię, no pylą i wszystko brudzą przy okazji, więc to mi się bardzo nie podoba, bo tutaj po prostu wszystko mam w bronzerze. Słabo. Dobra.
Kończę makijaż i pomadki. Drogie. Drogie to może dobre. <laughs> Mam nadzieję, że wycelujemy pomiędzy wiercenia. Bo teraz ktoś zaczął. Dobra. Pomadki. One są matowe. Kind Words Matte Lipsticks. dziesięć jest kolorów. Ym, niewyczuwalne, takie nie, nie ciężkie. Yy, takie masełkowate powinny być, matowe. Mm, które bardzo wy-, wygodnie <laughs> i komfortowo po prostu leżą na ustach. Także dobra, zacznę sobie może od tej ciemniejszej i w tej jaśniejszej może zostanę. Zobaczymy, jak te kolory, bo wiecie, mi to kolory ciężko dobrać. Wow, wow! Okej, ta jest mega ciemna, jest to kolor Gifted. Zobaczymy, nałożę sobie je, no cóż, yy, palcem. Mega napigmentowane, zobaczcie. Wow. No i jak to to? O! Dobra, palcem trochę głupio. <laughs> I na pewno niedokładnie. Dobra, nie jest to mój kolor, od razu chyba widzę. Hmm, a może jest? Dobra, no mm, troszeczkę wyjechałam, troszkę coś wiecie. Mm, nie, jest za ciemny i jest za ciepły przede wszystkim. W ogóle mi nie pasuje do niczego w tym <laughs> momencie, mam wrażenie. Ale faktycznie bardzo wygodna pomadka. Taka, może głupio to brzmi mówiąc o pomadce, ale widzicie, daje takie fajne matowe wykończenie, ale jest pomadką w ogóle praktycznie niewyczuwalną na ustach. Bardzo przyjemna, naprawdę, taka mm, kremowa. Nie czuję, że jest taka na przykład tępa, wiecie, że, że właśnie, nie wiem, usta, usta są przesuszone albo że właśnie jakaś tępa jest. Nie, nic takiego. Bardzo fajna, kremowa. Ale dobra, zmyję to, bo to nie mój kolor. Schodzi to, to akurat <laughs> bardzo łatwo. Także nie wiem, czy trwała. <laughs> Ale na pewno ładna i przyjemna. Dobra, idziemy z kolorem Lively. On jest jaśniejszy, ale będzie wpadał w ciepłe tony. Taki, mm, nie wiem, taki różowo trochę ciepły, taki delikatnie jakby ceglasty. Eee, eee. Ale le, le, dobra, lepszy niż tamten już widzę. W aparacie, że trochę lepiej to wygląda. Natomiast na żywo jest e, e, ciepły, taki troszeczkę wpada jakby w taki pomarańcz. Dobra, tutaj krzywo jest. Ja ją i tak chyba zaraz, wiecie, wytrę, nie zostanę w niej. Ale no bardzo przyjemna. Ale ej, ładnie! Tak w aparacie trochę ładniej. W ogóle słoneczko wyszło. Tak trochę ładniej, ale no nie aż tak źle, takie pięć na dziesięć. <laughs> Natomiast jeśli chodzi o komfort na ustach, to jak ładnie wygląda, zobaczcie.
Nie podkreśla żadnych suchych skórek. Ym, jakby pokazuje fakturę ust, ale nie, no wygląda to tak bardzo ładnie, tak gładko. Te usta są nadal takie nawilżone, pełne. Nie ma takiego, wiecie, przesuszenia, jakiegoś ściągnięcia. Więc naprawdę bardzo fajna, przyjemna, komfortowa i tak jak mówię, cały czas jest taka kremowa, taka... Mm, nic tutaj, wiecie, no nie jest taka sucha, nie jest tępa. Bardzo ładnie wygląda. Ale nie mój kolor. Ja wolę inne, bardziej jednak chłodne. A w takich to tak średnio. Dobra, wyszło, tak wyszło słońce, że teraz mnie prześwietla i jest ciemno, także to tyle byłoby z tych testów. No widzicie, dobra, przynajmniej podkład fajnie wygląda i fajnie się trzyma. A, no a pomadki, no to cóż, to nie mój róż, jak to mówić, jak to mówią. Także nic nie będzie. <laughs> Ale podkład jak na razie jest fajny, więc jak on taki będzie, no to niestety e, nie, mo możliwe, że będę go chciała po prostu, bo, bo super wygląda, no. Ale dobra, tyle o kosmetykach na dziś. Już koniec, ewentualnie mm, mm, pomalowałam sobie też zęby. Yy, no, na koniec będzie ewentualnie podsumowanie i to tyle. Dobra. To ja na razie kończę i widzimy się później. Korzystając z okazji, że jest jeszcze widno, ja mam kawę, to sobie przyjdę do Was chwilę pogadać. I właśnie mm, zaczęłam Wam mówić dzisiaj, że pokażę Wam e, taki może przykładowy dzień, po prostu co jem w ciągu dnia. A to dlatego też, e, że od jakiegoś czasu ostatnio mam możliwość przetestowania różnych diet mm, z kliniki diet. To się nazywa Klinika Diet. Wszystko będzie podlinkowane, słuchajcie, dlatego że jakiś czas temu dostałam propozycję, czy nie chciałabym po prostu przetestować e, tych diet, które są w asortymencie. A wiecie, że ja co jakiś czas jakieś sobie różne te diety kupuję i jakby jeśli chodzi o e-booki, to to są właśnie te, w które ja mm, powiedzmy inwestuję. To jest coś, co ja faktycznie gdzieś tam korzystam, e, korzystam z nich od wielu lat. Mm. I mam różne tam przetestowane, także wiecie, mam też swoje ulubione posiłki na przykład, więc uznałam, że to jest y, bardzo fajna okazja dla mnie, bo, bo ja po prostu lubię korzystać właśnie z takiej diety. Tutaj mam wydrukowaną właśnie przykładową. I to jest dieta dla zabieganych. Natomiast ja Wam zaraz opowiem mniej więcej, jak to wygląda. W każdym razie yy, chodzi mi o to, że ja bardzo lubię po prostu, jak mam całą rozpiskę, jak wiem, co mam zrobić, jak wiem, na, jak się mam na to przygotować. W tych, yy, w tych, do tych diet też jest dodawana lista zakupów, na przykład właśnie co, yy, co trzeba kupić, na, yy, żeby, no żeby po prostu było na, na, na wszystkie te dania. I to jest też bardzo pomocne po prostu. Są tak skonstruowane, że wiecie, nie marnujemy jedzenia, wszystko jest tutaj przemyślane. I co Wam chcę powiedzieć? Mm, To może Wam od razu też powiem, że jeżeli jesteście zainteresowani i chodzi Wam to po głowie na przykład, że chcecie coś sobie przetestować yy, i macie ochotę właśnie na jakąś, na jakąś dietę, na po prostu jakieś nowe przepisy, wiecie, chcecie potestować coś nowego, albo właśnie brakuje Wam trochę czasu na to, żeby coś przygotowywać, bo tu jest też opcja właśnie dieta dla zabieganych, ale są też mm, diety z Biedronki i z Lidla i też wiem, że ta oferta będzie cały czas rozszerzana, oni cały czas pracują nad innymi, także jeżeli coś Was interesuje, właśnie jeżeli chcecie może jakieś nowe pomysły, jeżeli... Ja uważam, że to jest super, tak. Dla mnie w tym momencie dieta dla zabieganych jest ekstra, dlatego że tu jest mm, bardzo dużo szybkich dań. Wszystkie są praktycznie szybkie. Tutaj wiecie, około dziesięć piętnaście minut na przykład przygotowanie ich, pięć minut. Mm, tutaj jest wszystko też rozpisane. dwadzieścia minut to jest chyba maks z tego co widzę, żeby przygotować jakieś danie. Można też sobie przygotować je na przykład na dwa dni, także jeżeli poszukujecie czegoś, wiecie, chcecie się dobrze odżywiać, chcecie mm, wiedzieć, że jakby jest to jakościowe jedzenie, ale nie macie na to czasu, więc myślę, że to jest świetne rozwiązanie, takie podane trochę, nie? Jakby dużo, duża część tej roboty jest załatwiona za nas po prostu, bo ktoś nam daje gotowe przepisy. Fajnie to jest wszystko, mm, wiecie, zbalansowane. I pod tym kątem ja uważam, że to jest super. Dużo jest też tutaj właśnie takich mm, gotowych rzeczy, troszkę gotowania, ale jest też trochę właśnie takich y, gotowych rzeczy, które możemy kupić i uważam, że to też jest super, dlatego że wiecie, fajnie jak możemy sobie spędzić na przykład pół dnia, pół dnia w kuchni, pogotować sobie, ale są dni, są takie tygodnie, kiedy po prostu nie mamy na to czasu i myślę, że każdy z nas to wie i po prostu, żeby nie zapychać się jakimś przypadkowym jedzeniem, to mimo wszystko można właśnie skorzystać z takich gotowych mm, rzeczy, które można kupić właśnie w sklepach i to też nie jest złe, po prostu fajnie mieć dobrze zbalansowaną dietę. Więc ja właśnie korzystam chwilowo z tej dla zabieganych. Natomiast tak jak mówię, jeśli chcecie sobie bardziej pogotować, e, ja też wszystkie, jakby wszystko tutaj testuję i sobie sprawdzam, co mi się podoba, co nie, wybieram sobie ulubione przepisy, tak jak zawsze. Natomiast, tak jak mówię, są też typowe, muszę sobie właśnie wydrukować je, bo kupiłam tuż, do tej pory mam na komputerze e, pliki, ale muszę sobie je wydrukować i właśnie typowe diety właśnie z Biedronki i z Lidla. Także jeżeli chcecie bardziej pogotować, one już tam, wiecie, nie są dla zabieganych, czyli troszkę więcej czasu na przykład można spędzić na przygotowaniu tych posiłków. Jako taka na przykład inspiracja, albo też yy, chcecie mieć odpowiednią kalorykę na przykład tych, yy, tych dań i takiego całego jadłospisu dziennego, no to właśnie to jest po to też. Nie zawsze, żeby schudnąć, tylko na przykład czasami, żeby utrzymać mm, wagę na przykład, czy po prostu, żeby się zdrowo odżywiać. Yy, Tam też właśnie decydujecie sobie o tym, jakie, jaką kalorykę właśnie chcecie w takim jadłospisie mieć. Tak jak też to, czy na przykład, to chyba właśnie pracują też nad tym cały czas, żeby właśnie było wegetariańskie na przykład, czy z mięsem, czy bez mięsa, czy z rybami, z jajkami, wiecie, takie rzeczy. Także to wszystko też będzie do wyboru. Tak jak mówię, ta strona cały czas też się rozrasta i z tego co wiem, po prostu będą nowe przepisy takie jesienno-zimowe.
Także jeżeli jesteście zainteresowani, to yy, ostatnie właśnie moje dania, które tam gdzieś tam Wam pokazywałam, rzadko, bo rzadko, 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 bo rzadko ostatnio Wam nagrywałam tak naprawdę to yy, te moje posiłki, ale no yy, tak też nie miałam czasu i też często po prostu nie nagrywałam, więc nie było kiedy Wam tego pokazać, yy, ale ja z czasem, tak jak mówię, ja cały czas sobie testuję te przepisy, to jest dla mnie bardzo wygodne, więc gdzieś tam będę przemycała po prostu e, może takie naj, najfajniejsze przepisy albo coś takiego nietypowego, żeby Wam pokazać, e, co, jakie przykładowe dania na przykład e, są <laughs> w takim, w takim jadłospisie. Ale tak jak mówię, dla mnie to jest super rozwiązanie i, i to jest już moja kolejna i ja się tym bardzo ekscytuję, bo właśnie to jest fajne, że ja mam wszystko rozpisane, wszystko powiedziane, co, ile, czego. Ja się nad tym nie zastanawiam, wszystko jest smaczne, gotowe, jakby i, i nie ma z tym problemu. A też ktoś zadbał o to, że jednak to policzył. Ja tylko muszę zrobić zakupy i trochę czasu spędzić w kuchni, ale to też jest bardzo fajne, bo ym, można poznać w ten sposób, wiecie, różne połączenia smaków, różne, różne dania, na których ja bym na przykład wcześniej w ogóle albo bym nie patrzyła, albo niechętnie w ogóle chciała je robić, bo nie, nie. A tak jak mam w rozpisy, to jest często tak, że po prostu nie, dobra, minimum raz to zrobię, żeby się przekonać, czy to jest dobre, czy nie, czy mi smakuje, czy nie. I ja tak odkryłam bardzo dużo mm, dań, które myślałam, że na przykład nie, to się nie może udać, a są super na przykład smaczne i ja, wiecie, włączyłam je do swojego jadłospisu, także tak myślę w ramach też na przykład inspiracji właśnie, jak już jesteśmy znudzeni też swoją kuchnią albo tym, co znamy, to też jest właśnie fajne rozwiązanie, także ja Wam y, podlinkuję na dole stronę, gdzie możecie sobie przejrzeć po prostu, jak to wygląda. Tam są jakieś y, przykładowe jadłospisy na przykład, także możecie sobie poczytać. I czy ja Wam tu powiedziałam, że z kodem Karolina dwadzieścia macie dwadzieścia procent na, na te diety właśnie, to nie wiem, ale, ale tak to wygląda. Także ja Wam wszystko podlinkuję na dole, możecie sobie poczytać. A ja, tak jak mówię, ja będę testować dalej i może, może coś tam będę przemycać troszkę w filmach, żeby Wam pokazać, co teraz i jak, jak wyglądają te posiłki i dania, bo to jest też coś zupełnie innego dla mnie. Więc ym, tak, tak, ja się ekscytuję się, bo, <laughs> bo tak jak mówię, jest to coś nowego, a, a nie muszę się za dużo nad tym zastanawiać, więc ym, zawsze fajnie. Ja też miałam trochę taki, taki czas takiego marazmu, jeśli chodzi o, o jedzenie i o to, że no nie miałam na nic ochoty, a jak pomyślałam, co mam zrobić, to nie miałam w ogóle pomysłu, co mam robić. Więc to jest też takie, no, łatwe rozwiązanie, myślę, i w odpowiednim czasie <laughs> do mnie przyszło. Także to tyle, jeśli chodzi o diety i o jedzenie. No i tak, dokończę kawę chyba i na razie, na razie uciekam, bo tak czuję, że zaczyna mnie głowa boleć. Więc nie wiem, jakoś by trzeba na to zaradzić. No dobra, to na razie.
No i już jest ciemno. No nic, <laughs> nic nie poradzę. Ale dobra, może coś tutaj będzie widać. Słuchajcie, cztery godziny? cztery, pięć może mam podkład już na twarzy i tak wygląda. No i co? I jest nieźle, nie? Troszeczkę może zaczął się świecić, ale, ale wydaje mi się, że naprawdę i tak wygląda bardzo ładnie. No zobaczę jeszcze, jak będzie wyglądał, wiecie, nie wiem, po ośmiu godzinach, po dziesięciu. Ale póki co wygląda naprawdę fajnie, no. Ale nie, jeszcze, jeszcze poczekam. Ja jednak od takiego podkładu, który ma się trzymać dwadzieścia cztery godziny, mm, wymagam, żeby jednak cały dzień wytrzymał i wtedy będę wiedziała, że jest wart rozważenia. Ale póki co naprawdę wygląda ładnie. Nic się tutaj w sumie za dużo nie zadziało, nic się nie powycierało, nic się nie zważyło, no tylko troszeczkę się, tak jak mówię, świeci, więc zobaczymy, jak będzie wyglądał później. A ja w ogóle właśnie wymieniłam sobie tusz w drukarce i wydrukowałam sobie w końcu te dietki. I mam tutaj właśnie z Biedronki i z Lidla i one są różne. I to jest super, właśnie powiem Wam, tam są takie ciekawe przepisy, takie różne, tylko właśnie no to są takie, przy których trzeba troszkę więcej czasu spędzić, o więc ja tak sobie wybieram, wiecie, w zależności od tego trochę, <laughs> ile, ile mam czasu, ale najpierw też się skup- ch- chciałam skupić też jakby na jednym typie, żeby sobie konkretnie to przetestować, zobaczyć co tam, nie? No. Yy, dobra. To co? O, bateria mi się rozładowuje znowu, już druga. Dobra. Na razie się żegnam. Nie wiem, czy się jeszcze odezwę, czy nie. Mam nadzieję, zobaczymy, jak to dalej się potoczy, a tymczasem... Tymczasem żegnam się. Na razie. No i jeszcze okienko. Szukamy trójki. Hmm. Hmm. No, nie widzę. Nie ma. <laughs> Czwórkę, piątkę znalazłam. Gdzie jest trójka? Hmm. O, tu. Tu jest. Mhm. Na skrzynce pocztowej. Co my tu dzisiaj mamy? Uuu, szyszka. Mm, piękna szyszka. No fajnie, fajnie. Dobra. To teraz szukamy tutaj trójki. O, proszę bardzo. No to co, odpakujemy? No dobrze, mamy to. Słuchajcie, sama jestem bardzo ciekawa, co tutaj jest.
Hmm. Zapomniałam sama, co to może być? Sama trochę zapomniałam, wiecie? Więc jednak odpakujemy. Zobaczymy. Nie da się niestety tego tak ładnie otwierać. <laughs> Także, no cóż. A, to to, słuchajcie, ja, to jest Shade and Light z K V D Contour i tu mam kolor Light, mm, Light Duo. Ja, słuchajcie, chciałam ten produkt, odkąd skończyłam swój, e, no takie, nie, nawet nie trio, taki, no taką paletkę do konturowania ze Smashboxa, gdzie miałam super produkt do konturowania i miałam też, o kurde, ale to jest, to jest takie wypukłe, nie żebym ja lubiła takie opakowania, bo wiecie, to zajmuje dużo miejsca i w ogóle jest niepotrzebne. Ale ogólnie chodzi mi o to, że ten produkt ma tutaj duo, czyli produkt do konturowania, bardzo fajny podobno, i puder pod oczy, za którym ja bardzo tęskniłam, bo ja bardzo lubiłam ten yy, ze Smashboxa właśnie. Jak tamten mi się skończył, to szukałam czegoś, co będzie właśnie fajne, rozświetlające, takie właśnie typowo pod oczy, taki puder właśnie mm, konturujący, rozświetlający. I to duo właśnie coś takiego ma, dlatego w końcu się zdecydowałam. Ja, tak jak mówię, no ja już chyba ze dwa lata właśnie zastanawiałam się, chciałam to kupić, wiecie, tak się nosiłam, a to byłam, a to nie było, a to coś tam i udało mi się w tym roku, także mam, przetestuję sobie i zobaczę, czy to fajne, czy to nie fajne. Kolory się wydają naprawdę bardzo ładne i ten puder do konturowania też jest taki chłodny, no taki typowo do konturowania, ale najbardziej mi zależało właśnie na tym pudrze, jestem ciekawa, jak mi się sprawdzi, także super. Ale to opakowanie, wiecie, zajmuje dwa razy więcej miejsca przez to, ale jest, no wow. Trochę jest wow, muszę powiedzieć. Nie, nie, jakoś nie widziałam nawet w sklepie go, wiecie, jakoś tak. Zresztą w ogóle ja nad tą marką to nigdy... Yy, jakoś tak nigdy nic mnie tam nie zainteresowało, wiecie, więc nawet nie wiedziałam, jakie są te opakowania, ale serio. Wow. No fajne. Ale na pewno, wiecie, nieporęczne przez to wszystko, żeby tam zabrać gdzieś um, do kosmetyczki na wyjazd czy coś tam, ale no używać na pewno będę. Bardzo się cieszę, że w końcu to mam. Uhu! Ja nawet, wiecie, zapominam trochę, co jest w tym kalendarzu już. Także dla mnie to też jest niespodzianka. No dobra, to tyle na dziś.